Zapraszam na Wydział Sztuki naszego uniwersytetu. Wyróżnia się spośród pozostałych swoim obszarem działania, którymi są sztuki piękne. Wydział prowadzi studia na czterech kierunkach: architektura wnętrz, studia pierwszego i drugiego stopnia, wzornictwo ubioru i akcesoriów mody, studia pierwszego stopnia, sztuka mediów i edukacja wizualna, studia pierwszego i drugiego stopnia oraz grafika, kierunek, na którym skupię więcej uwagi. Z prostego powodu. Od nowego roku akademickiego będą to studia jednolite, magisterskie oraz studia drugiego stopnia. Wszystkich zainteresowanych grafiką projektową, reklamą, projektowaniem stron internetowych, gier komputerowych, cyfrografią, mediami cyfrowymi oraz tradycyjnymi grafiką artystyczną, rysunkiem, malarstwem zapraszam do wyboru kierunku grafika.
Studia na Wydziale Sztuki to przede wszystkim wyjątkowi ludzie, atmosfera pracowni artystycznych, rysunek, malarstwo, grafika warsztatowa, rzeźba, grafika projektowa. Lecz równocześnie staramy się włączać w proces dydaktyczny nowe technologie. Także istotnym kierunkiem na naszym wydziale jest sztuka mediów i edukacja wizualna. Uczymy tutaj na przykład animacji, intermediów, multimediów, a także malarstwa cyfrowego.
Katedra Architektury Wnętrz i Wzornictwa Ubioru to kierunek studiów o profilu projektowym, ale oczywiście również artystycznym. Studenci mają możliwość poznać techniki nowych technologii związanych z projektowaniem ubioru, odzieży, obuwia, również akcesoriów mody, połączone właśnie z technikami artystycznymi, kreatywnymi. Natomiast kierunek architektura wnętrz związany jest z najbliższą przestrzenią człowieka. Studenci podejmują tematy przestrzeni publicznej, prywatnej. Mamy na koncie tutaj kilka takich realizacji w przestrzeni Radomia. Kierunki architektura wnętrz i wzornictwa ubioru to są bardzo młode kierunki, które dają świetne rozwijanie się na rynku pracy w świecie modowym, w świecie designu, jak i w architekturze wnętrz, w pracowniach projektowych, w studiach designerskich.
Zajęcia na Wydziale Sztuki prowadzą artyści pedagodzy, wybitni specjaliści, praktycy w swoich dyscyplinach. Naszym studentom oferujemy możliwość rozwoju poprzez udział w kołach naukowych, projektach, wystawach, konkursach, wycieczkach dydaktycznych do ciekawych miejsc związanych z kulturą i sztuką, wyjazdu w ramach programu Erasmus+ do Czech, Słowacji, Norwegii, Litwy, Francji, Niemiec. Serdecznie zapraszamy zainteresowanych designem, projektowaniem mody, architekturą wnętrz, mediami cyfrowymi oraz tradycyjnym warsztatem artystycznym do wyboru kierunku na Wydziale Sztuki. Serdecznie jeszcze raz zapraszam.